W dzisiejszym dniu znajdujemy się w miejscowości Szczyrk podczas budowy domu jednorodzinnego. Jest to temat o tyle ciekawy, ponieważ wykonany on będzie w całości z drewna i beli drewnianych. Podczas powstawania tej budowli użyto przede wszystkim akumulatorowych elektronarzędzi marki dewalt, co zobaczyć możecie w dalszej części filmu, na który serdecznie zapraszam. Jeżeli pracujecie na podobnego typu budowlach i zastanawiacie się, czy dane elektronarzędzie sprawdzi się podczas pracy, zapraszamy do kontaktu.